Witajcie, moi drodzy, w drugim odcinku z fizjologii roślin. Ostatnio omawialiśmy pojęcie potencjału wody i w dzisiejszym odcinku ono nam się będzie nieustannie pojawiać, dlatego jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to dobrze jest to zrobić, żeby to, o czym będę mówić, było zrozumiałe. Dzisiaj zajmiemy się już faktycznie transportem wody w roślinie i tym, jakie mechanizmy się na niego składają. Ale zanim przejdę do rzeczy, chciałam wspomnieć, że sponsorem tego odcinka jest kurs Więcej niż matura. Czasami pytacie mnie o porady, jeśli chodzi o naukę do matury i zwykle udzielam Wam bardzo nieodkrywczej odpowiedzi, to znaczy zadania. Róbcie jak najwięcej zadań, uczcie się poprawnie formułować odpowiedzi, oswajajcie się z kluczem maturalnym. Na kursie Więcej niż matura macie dostęp do ogromnej bazy zadań, gdzie są zarówno zadania z arkuszy maturalnych, jak i zadania autorskie. Każde zadanie jest opracowane, merytorycznie wyjaśnione krok po kroku. Jeżeli rozwiązując zadanie nadal macie jakieś pytania czy problemy, możecie zapytać nauczyciela, który udzieli Wam indywidualnej odpowiedzi. Z kodem Ani od Biologii przysługuje Wam rabat na wszystkie kursy, czyli biologię, chemię, pakiet biologia, chemia oraz matematykę. Ok, co z tym transportem wody w roślinie? Każde dziecko zapewne wie, że rośliny mają korzenie i tymi korzeniami pobierają wodę z gleby, czy tam z podłoża, czy w czymkolwiek się znajdują. Ale w sumie mało kto się chyba zastanawia, jak to jest właściwie możliwe, że te korzenie pobierają wodę. No bo czy to jest tak, że korzeń wtyka sobie w ziemię taką rurkę do picia i robi i zasysa tę wodę z roztworu glebowego? No nie, jak się domyślacie, tak to nie wygląda, chociaż trzeba przyznać, że byłoby to zabawne, gdyby właśnie tak się to odbywało. No ale nie, rośliny nie zasysają wody w ten sposób, nie mają chociażby mięśni, tak jak my, którymi mogłyby coś zasysać. I w dodatku tak naprawdę nie mają mechanizmu na to, nie mają jakichś specjalnych struktur do tego, żeby bezpośrednio wyłapywać cząsteczki wody z gleby i wciągać je do swoich komórek. Podkreślam, że bezpośrednio. Robią to pośrednio, ale nie mają takiej możliwości, żeby po prostu wciągać cząsteczki wody tak same z siebie. No więc w jaki sposób się to dzieje, że woda wchodzi do komórek korzenia mimo wszystko? Mając w pamięci poprzedni odcinek i nasze rozważania na temat potencjału wody, pewnie się domyślacie, jakie warunki muszą być spełnione do tego, żeby skłonić cząsteczki wody do przemieszczania się z jednego miejsca do drugiego. No, musi istnieć różnica potencjału wody. Jeżeli chcemy, żeby woda, dajmy na to w tym przypadku, o którym mówimy, przemieściła się do komórek korzenia z gleby, z tak zwanego roztworu glebowego, no to w komórkach korzenia musi być niższy potencjał wody, bardziej ujemny, prawda?
Ok, no i teraz w jaki sposób można obniżyć potencjał wody? No chociażby zwiększając ciśnienie osmotyczne, czyli zwiększając stężenie substancji rozpuszczonych. To jest ten rysunek z poprzedniego odcinka, gdzie mamy substancje rozpuszczone, symbolizowane przez słodkie i słone przekąski. Tu mamy potencjał wody bardziej ujemny, bo tu jest więcej substancji rozpuszczonych, jest większe stężenie substancji rozpuszczonych, więc jest większe ciśnienie osmotyczne, więc jest też niższy potencjał wody. Tutaj stężenie jest mniejsze, potencjał wody jest wyższy. W związku z tym cząsteczki wody przemieszczają się z tej komórki do tej. Używałam takiego zobrazowania, prawda, że cząsteczki wody są łakome i przemieszczają się tam, gdzie mają więcej przysmaków, whatever. W każdym razie tak to działa. Woda przechodzi przez błonę półprzepuszczalną z miejsca o niższym stężeniu roztworu do miejsca o wyższym stężeniu roztworu, żeby następowało jakby to wyrównanie stężeń po obu stronach błony. Błona półprzepuszczalna to oczywiście w tym przypadku błona komórkowa. Tak więc z tego mechanizmu korzystają korzenie, żeby pobrać wodę, pobrać cząsteczki wody ze swojego otoczenia. Możemy zastosować też takie nieco dziwne porównanie, ale myślę, że na moim kanale jesteście przyzwyczajeni do dziwnych porównań. Mianowicie porównanie do myszy. Do myszy, takiej myszy dzikiej, która czasami włazi do domu i buszuje po szafkach czy gdzieś tam. No i takie myszy są z reguły bardzo szybkie, to znaczy ciężko jest człowiekowi złapać je gołymi rękami. W związku z tym zastawiamy pułapki. Niekoniecznie muszą to być pułapki zabijające, możemy zastosować tak zwaną pułapkę żywołowną. Ja taką stosowałam nieraz. Do takiej pułapki wkładamy przynętę i taka mysz zwabiona przynętą wchodzi sobie do pułapki, pułapka się zamyka i mysz jest złapana. No i trochę coś podobnego robią właśnie komórki korzeni, że ponieważ nie są w stanie same złapać cząsteczek wody i wciągnąć ich do siebie, tak jak my nie jesteśmy w stanie złapać myszy gołymi rękami za bardzo, to komórki korzenia niejako zwabiają te cząsteczki wody do swojego wnętrza, także one wchodzą tam same, tak jak ta mysz do pułapki. A zwabiają je w ten sposób, że mają w sobie te słodkie i słone przekąski, te przysmaki, czyli duże stężenie substancji rozpuszczonych. No i w związku z tym cząsteczki wody już same ochoczo wchodzą do korzenia, po prostu dzięki zjawisku osmozy. Mam nadzieję, że ta przypowieść, ta głęboka metafora nie była zbyt głęboka. No ale okej, skąd się bierze to wysokie stężenie substancji rozpuszczonych w komórkach korzenia w takim razie? No, roślina osiąga to w ten sposób, że komórki korzenia na drodze transportu aktywnego pobierają z roztworu glebowego sole mineralne, czy dokładnie jony różnych soli, typu jony potasu, czy jony azotanowe, czy fosforanowe, czy jakieś tam inne. Pobierają je na drodze transportu aktywnego, czyli przy udziale nakładu energii, dlatego że tu jest niższe stężenie tych jonów niż w komórkach, czyli to jest wbrew gradientowi stężeń. No i dzięki temu w tych komórkach robi się wyższe ciśnienie osmotyczne, więc potencjał wody jest niższy niż w roztworze glebowym. No i wtedy już woda po prostu na zasadzie osmozy przenika z roztworu glebowego do tych komórek korzenia. I to jest jakby początek transportu wody w roślinie. Oczywiście to nie jest tak, że rośliny pobierają te sole mineralne tylko po to, żeby obniżyć sobie potencjał wody w komórkach i pobierać wodę. Sole mineralne są im po prostu potrzebne do wytwarzania różnych związków organicznych, ale przy okazji ten mechanizm częściowo odpowiada właśnie za transport wody w roślinie, za pobieranie wody z gleby. No i teraz ten proces ma jeszcze ważne implikacje, które mają w sumie również takie zastosowanie w życiu codziennym. Bo tak jak wspomniałam, ten transport jest transportem aktywnym, więc wymaga nakładu energii, prawda, w postaci ATP. Skąd pochodzi energia w postaci ATP? No z oddychania komórkowego i w przypadku roślin jest to oddychanie tlenowe, czyli po prostu komórki korzeni potrzebują tlenu. Niedobór tlenu w glebie, zbyt ubita ziemia, nieodpowiednio napowietrzona, to jest sytuacja niebezpieczna dla roślin, dlatego że po prostu komórkom korzeni może zacząć brakować tlenu. Gdy brakuje tlenu, wytwarzane jest za mało ATP, no i między innymi może go brakować do tego transportu aktywnego soli mineralnych do korzenia, co między innymi upośledza pobieranie wody z roztworu glebowego. I z tego wynika fakt, że przelanie rośliny wodą, jak to się mówi, czyli jeżeli za dużo podlewamy, zwłaszcza taką roślinę doniczkową, gdzie ta woda nie może za bardzo gdzieś dalej odpłynąć, no to to może być dla rośliny bardziej szkodliwe, może ją zdecydowanie szybciej zabić, niż jeżeli podlewamy ją za mało. Dlatego właśnie, że korzenie nie będą wtedy miały wystarczającego dostępu do tlenu, no i po prostu można powiedzieć, że się w pewnym sensie duszą. I mimo że mają właściwie nadmiar wody, no to ta woda tak naprawdę nie może być efektywnie pobierana do korzeni. Tak więc jak widzicie, gdyby to pobieranie wody zachodziło w ten sposób, który pokazałam na początku, czyli że po prostu korzeń bierze sobie i zasysa wodę przez słomkę, no to taki nadmiar wody zapewne nie byłby dla rośliny szkodliwy, bo po prostu prędzej czy później całą wodę wyciągnęłaby z tej gleby i byłoby okej. Ale ponieważ to się dzieje właśnie w taki bardziej skomplikowany sposób, przez te przenośniki białkowe, które wymagają energii w postaci ATP, no to w momencie braku tlenu czy niedostatku tlenu ten system nam po prostu przestaje działać. No i też być może pamiętacie, jak omawialiśmy organy roślinne, to mówiliśmy między innymi o korzeniach oddechowych i to były te korzenie u roślin rosnących na terenach zalewowych i miały one właśnie trochę taką funkcję rurek, jak u płetwonurka, do pobierania powietrza z nadpowierzchni wody. W ten sposób rośliny, które rosną na terenach zalanych wodą, bronią się przed tym niedostatkiem tlenu w korzeniach. Ok, I teraz to całe zjawisko, które sobie omówiliśmy, czyli to właśnie, że komórki korzeni pobierają sole mineralne z gleby aktywnie i że dzięki temu zachodzi zjawisko osmozy i woda wnika do tych korzeni, to się nazywa parciem korzeniowym. Takie zjawisko nazywa się parcie korzeniowe. No i to jest trochę to, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, omawiając ten model osmozy, gdzie woda przenika do tej części naczynia, gdzie są jakieś tam substancje rozpuszczone, czy gdzie jest wyższe stężenie substancji rozpuszczonych i w związku z tym tutaj słup wody się podnosi. I mniej więcej na tej samej zasadzie woda wnika do komórek korzenia, do tkanek przewodzących, do naczyń, do drewna, przypominam, to są te tkanki odpowiedzialne za przewodzenie wody. No i ten słup wody w roślinie się podnosi, tak jakby wbrew grawitacji, tak jak tutaj w tym naczyniu. Z tym, że samo to zjawisko nie jest wystarczająco silne, żeby przetransportować wodę przez całą wysokość rośliny, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z kilkunastu czy kilkudziesięciometrowym drzewem, no bo jednak przeciwdziała temu chociażby siła grawitacji, która ściąga tę wodę z powrotem w dół. Tak więc muszą istnieć dodatkowe mechanizmy, które wspomagają ten transport wody w roślinie. No i właśnie, parcie korzeniowe działa od dołu, od korzeni rośliny, natomiast od góry działa tak zwana siła ssąca, czyli siła transpiracji. Tutaj przypomnę ten rysunek z poprzedniego odcinka, gdzie mieliśmy pokazany potencjał wody w różnych miejscach, w roślinie, w glebie, w atmosferze. I tak jak mówiliśmy, tutaj jest ten gradient potencjału wody, czyli tutaj mamy najmniej ujemny i stopniowo w roślinie on jest bardziej ujemny. No i potem w atmosferze jest drastycznie ujemny, no bo w atmosferze jest jakby mało cząsteczek wody. Można powiedzieć, że woda jest bardzo rozcieńczona w atmosferze, jest niskie ciśnienie hydrostatyczne i tak dalej. Natomiast to, na co chcę zwrócić uwagę, to to, że zauważcie, że gdyby woda była przewodzona od korzeni do góry do liści, no bo w liściach jest potrzebna do procesu fotosyntezy, i gdyby po prostu była przewodzona do liści i koniec, no to mogłoby dochodzić do takiej sytuacji, że ta woda gromadzi się w tych liściach, tam się robi duże ciśnienie hydrostatyczne, to ciśnienie turgorowe, no i jak pamiętacie, wysokie ciśnienie turgorowe podwyższa potencjał wody, więc to by nam zaburzało ten gradient i woda przestałaby płynąć w górę rośliny. Dlatego też mamy zjawisko transpiracji, które zapewnia istnienie tego gradientu, że potencjał wody jest coraz niższy w górę rośliny. W jaki sposób działa transpiracja? No więc jak mamy liść, tu mamy wiązki przewodzące, konkretnie drewno, bo drewno nas tutaj interesuje, bo ono przewodzi wodę. No i jak woda dociera sobie do takiego liścia, tutaj jest, przypominam, Miękisz asymilacyjny, w którym zachodzi fotosynteza, mamy przestwory międzykomórkowe, bo to jest ten miękisz gąbczasty. No i oczywiście część wody, która dociera do liścia, trafia do komórek miękiszu, jest wykorzystywana w procesie fotosyntezy, ale jakaś tam część ucieka sobie tutaj przez te przestwory międzykomórkowe i przez aparaty szparkowe na zewnątrz, do atmosfery, w postaci pary wodnej. To jest też częściowo zasilane przez energię słoneczną, która nagrzewa powierzchnię liścia, no i wtedy ta woda mocniej odparowuje z liści przez aparaty szparkowe. To może być też przyspieszone, jeżeli wieje wiatr, bo on zabiera te cząsteczki wody z okolicy liścia i powoduje, że ten potencjał wody jest cały czas utrzymywany na jak najniższym poziomie. W każdym razie przez to, że te cząsteczki wody stale uciekają z liścia, a nie gromadzą się w nim, no to tym sposobem cały czas są zaciągane nowe porcje wody. Znaczy może nie tyle porcje, bo to się bardziej dzieje w sposób ciągły, ale cały czas ta woda jest zaciągana z naczyń od dołu rośliny, od jej korzeni. I ta siła ssąca współdziała razem z tak zwanymi siłami adhezji i kohezji, o których wspominałam w odcinku o wodzie w dziale Chemia Życia. Tam tłumaczyłam Wam, czym są siły adhezji i kohezji, z czego one wynikają. Mam nadzieję, że to pamiętacie. Jeżeli nie, to wróćcie sobie do tego odcinka, czy tam do podręcznika, gdzie jest o tym mowa. W każdym razie te siły adhezji i kohezji razem właśnie z siłą ssącą tworzą tak zwany mechanizm transpiracyjno-kohezyjny, który powoduje transport wody właśnie w górę od korzeni aż do liści i potem przynajmniej częściowo do atmosfery. Czasami się rozróżnia te mechanizmy osobno, czyli mówi się, że jest parcie korzeniowe, transpiracja i siły adhezji i kohezji, ale czasami się po prostu mówi, że jest parcie korzeniowe i ten mechanizm transpiracyjno-kohezyjny. Nie ma większego znaczenia, jak to przedstawicie, ważne, żeby rozumieć po prostu, w jaki sposób to działa. To jest zawsze najważniejsze. W każdym razie, wracając do tego porównania na samym początku, że korzenie zasysają wodę przez słomkę, a właściwie nie zasysają wody przez słomkę, to tak naprawdę, jeżeli byśmy chcieli zastosować to porównanie, tylko bardziej poprawnie, to jest trochę tak, jakby to atmosfera nad ziemią zasysała wodę z rośliny. Można powiedzieć, że na tym polega ta siła transpiracji, czy siła ssąca, czyli właśnie transpiracja, że woda jest jakby stale zasysana do góry przez liście, przez to, że z tych liści jest wyciągana do atmosfery. Przez to, że cały czas te cząsteczki wody uciekają z liścia do atmosfery i w ten sposób zachowana jest ciągłość tego przepływu wody. Tak więc te mechanizmy bazujące na różnicach w potencjale wody między glebą, rośliną a atmosferą składają się razem na transport wody w roślinie, czyli to parcie korzeniowe od dołu i ta siła ssąca od góry razem z siłami adhezji i kohezji, które zapewniają ciągłość tego słupa wody w roślinie. No i teraz mówiąc o transpiracji, Musimy wspomnieć też o aparatach szparkowych, czyli to są te struktury, przez które cząsteczki wody uciekają z liścia i przez które zresztą zachodzi też wymiana gazowa. O aparatach szparkowych mówiłam w odcinku o fotosyntezie C4 i CAM, aczkolwiek to są treści wykreślone z podstawy programowej, więc ten odcinek macie na kanale, ale jako taki dodatkowy. Tak więc zakładam, że mogliście go nie oglądać. W każdym razie, w największym skrócie, aparaty szparkowe działają w ten sposób, że mamy komórki, które mają taki specyficzny kształt, fasolkowaty trochę można powiedzieć. Wynika to z tego, że tu jest grubsza ściana komórkowa i jak one są napęczniałe wodą, to przybierają właśnie taki kształt, gdzie po środku robi się otwór, czyli ta szparka. Przez tą szparkę właśnie ucieka para wodna, następuje wymiana gazowa i tak dalej. Te szparki mogą się otwierać i zamykać. No i właśnie, jeżeli komórki są napęczniałe, czyli mają wysoki turgor, wysokie ciśnienie turgorowe, to wtedy taka szparka jest otwarta. Natomiast jeżeli woda z nich ucieka i wiotczeją, to wtedy taka szparka się zamyka. I teraz w jaki sposób regulowane jest to, że te aparaty szparkowe się otwierają i zamykają? Znaczy tak, sama regulacja podlega w dużej mierze hormonom roślinnym i o tym nie będziemy tutaj mówić, powiemy sobie o samym mechanizmie otwierania i zamykania. Nie o tym, co go reguluje, tylko o tym po prostu, jak to się dzieje, że one się otwierają i zamykają. A ten mechanizm otwierania się i zamykania aparatów szparkowych polega znowu na znanym Wam już doskonale zjawisku osmozy. A mianowicie, jeżeli taki aparat szparkowy, powiedzmy, jest zamknięty, czyli te komórki mają stosunkowo mało wody, a ma być otwarty, ma się otworzyć, to te komórki napychają się, czy napełniają się, po pierwsze jonami potasu, a po drugie jonami jabłczanowymi. Ten rysunek jest nieco symboliczny, to znaczy faktycznie komórki aparatów szparkowych pobierają jony potasu z zewnątrz, natomiast jony jabłczanowe biorą się z hydrolizy skrobi, która się znajduje w tych komórkach aparatów szparkowych, więc nie tyle napychają się z zewnątrz tymi jonami jabłczanowymi, co wytwarzają je sobie w środku, po prostu przez tą hydrolizę skrobi. To są aniony jabłczanowe. Ale tak naprawdę o co chodzi? Chodzi o to, żeby w tych komórkach powstało duże stężenie jonów, no i w związku z tym obniża się w nich potencjał wody, prawda? Robi się wyższe ciśnienie osmotyczne, obniża się potencjał wody, no i dzięki temu woda na zasadzie osmozy oczywiście napływa do tych komórek. One się napełniają wodą, pęcznieją i wtedy robi się między nimi ta przerwa, aparat szparkowy się otwiera. No i oczywiście cały proces może zachodzić odwrotnie, czyli jeżeli komórki się pozbędą tych jonów, czy tego nadmiaru jonów potasu i jonów jabłczanowych, no to tracą ten turgor i aparat szparkowy się zamyka. Czyli jak widać, jest to kolejny proces fizjologiczny w roślinie, który bazuje właśnie na zjawisku osmozy, różnicach potencjału wody i tak dalej.
I teraz jeszcze jedna rzecz, która szczerze mówiąc, moim zdaniem jest trochę zbędnym szczegółem i nie jestem pewna, po co się o tym mówi, ale z jakiegoś powodu z reguły w podręcznikach się o tym mówi, więc ja też o tym wspomnę. Mianowicie chodzi o transport symplastyczny i apoplastyczny. Te niewiele mówiące nazwy mówią po prostu o tym, że woda może być transportowana przez korzeń, znaczy w poprzek korzenia. Tutaj mamy glebę, tu mamy włośniki, tu mamy komórki korzenia, to jest jakby przekrój poprzeczny. I ta woda może być transportowana albo poprzez wnętrza komórek, i tutaj mamy plazmodesmy, czyli połączenia międzykomórkowe, i woda przechodzi przez cytoplazmę tych komórek, wakuole i tak dalej. To jest transport symplastyczny. Albo może być transportowana tak zwanym apoplastem, czyli pomiędzy komórkami, wzdłuż ścian komórkowych, w przestrzeniach międzykomórkowych. No i ten transport apoplastyczny jest szybszy, co jest dość logiczne, dlatego że przypominam Wam gdzieś tam z odcinków o komórce, że zawartość komórek jest dość gęsta, cytoplazma jest gęsta, także takie przebijanie się cząsteczek wody przez te wnętrza komórek, no będzie zachodzić wolniej niż ich transport poza komórkami. Można to porównać trochę do tego, jakbyście wypili szklankę wody i ta woda by musiała przejść przez wasz przewód pokarmowy, być wchłonięta do krwi, następnie odfiltrowana w nerkach i potem część tej wody będzie wydalona z moczem. A jakbyście wzięli tę samą szklankę wody i wylali ją na siebie i ta woda natychmiast by zleciała z góry na dół. W ten sposób można barwnie porównać transport symplastyczny i apoplastyczny. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o transport wody w roślinie. Tak naprawdę ja to tłumaczę, jakby to było wszystko jasne i znane i nie było żadnych wątpliwości co do tego. W rzeczywistości, z tego co wiem, tak nie jest. I wydaje się, że to wszystko jest bardziej skomplikowane i chyba nawet tak w 100% do końca nie wiadomo, jak ten transport zachodzi, ale na wasze potrzeby i potrzeby maturalne te wyjaśnienia są całkowicie wystarczające. Dziękuję serdecznie wszystkim patronom mojego kanału, zarówno wpłacającym przez zrzutkę, jak i Buy Coffee To oraz wspierającym mnie bezpośrednio przez YouTube'a. Bardzo Was doceniam, bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie. Umożliwia mi ono w tym momencie już pracę niemalże wyłącznie nad moim kanałem, a to jest coś, do czego dążyłam. Zachęcam Was do wspierania mojego kanału, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.